Moi drodzy, przed wami kolejny odcinek akcji Pomagamy w gotowaniu i nie marnowaniu. Dzisiaj razem z Winiary pokażę wam jak przygotować aromatyczną cebulową z wykorzystaniem jej łupin. Zaczynamy. Tak przygotowane warzywa wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 20 minut, ale uwaga, łupiny nie lądują w koszu na śmieci, one również w tym przepisie odgrywają rolę, ale to później. Oprócz cebuli jest tutaj jeszcze jeden bohater, który podkreśli smak i aromat, wegebujem warzywny winiarnym. A gdy zupa jest gotowa, dorzucam jeszcze świeży czosnek, odrobinę natki i czarny pieprz. Złocista i aromatyczna cebulowa gotowa. A Was odsyłam po więcej inspiracji na kanał YouTubeowy, gdzie razem z pomagamy w gotowaniu i niemarnowaniu.